Witamy nasze kochane, zobaczcie, kogo ja mam. A mam białego szpica miniaturowego pomeraniana, Bitcoina. Słuchajcie, to jest prawdziwe bogactwo radości i miłości i energii. To jest pluszowa e, terapia dla całej waszej rodzinki. Bitcoin to jest jeden z naszych maluszków, który skończył niedawno sześć tygodni. Jest niesamowicie delikatny, piękny, ma krótką kufę, małe uszka, ma bardzo grubą, bardzo fajną taką obfitą sierść. Jest po prostu cudny, przecudny misio. Jest podobny do Mersiuszy, troszeczkę do Doli, ale to jest Mersiusza prawdziwy. I po prostu czeka na Was. Czeka na to, żeby dołączyć do Waszego domku i oddawać Wam bezinteresownie swoją miłość, energię i radować się razem z Wami. Bitcoin ma naprawdę bardzo łagodny, fajny charakterek. Bardzo lubi bawić się, ale bardzo jest też grzeczny i kochany. Wczoraj byliśmy u weterynarza. Bitcoin już ma chip, już ma e, książeczkę zdrowia z pierwszą szczepionką, już ma dwa odrobaczenia. Jest bardzo mądry chłopczyk, jest samodzielny, dobrze je i za dwa tygodnie już może być u Was. Ale dlatego, żeby to się stało, trzeba zadzwonić i zarezerwować to szczęście, żeby już wiedział, że jest wybrany. Także przedstawię Wam.